Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Władca Pierścieni Powrót Króla. W tym odcinku zagramy sobie niestety już w końcu drogą Hobbitów. Będzie to ucieczka chyba z Osgiliath. No tak, to sobie zagramy ucieczkę z Osgiliath. I mamy do wyboru tylko sama niestety. To bierzemy sobie sama. Sam z Wisa sobie bierzemy. No i króciutki filmik jak zawsze, to nie przeszkadza.
My heart is filled with both great hope and sadness. For the success of our plan, I must place the smallest of us in the greatest of peril. Always the mighty try to possess the ring, and always they fail. Fate has lent me a hobbit, resilient to the ring's corruption, and brave by his very nature.
But he cannot stay in the Shire.
No, no doubt. But it will require more than Frodo's stout heart to bear the ring. He will need a companion
I'll have you, Longshanks!
and a guide who knows the ways of the enemy and the paths into Mordor. For all three of them are bound to the fate of the ring and to the fate of each other.
We swears to do what you want. We swear.
You know the way to Mordor.
Yes.
While we occupy Sauron's gaze, together they must bear the ring into the very fires of Mount Doom. And should they be captured or kept, great peril may befall them, and all hope may be lost.
Where are you going? Frodo, get down!
No i tu zaczynamy grę naszymi kurduplami, hobbitami. I musimy uciec z Osgiliath przed Nazgulem. O, hobbici są strasznie słabi, więc będzie się nimi ciężko dość grać. Bardzo długo zabijają swoich wrogów. Nie dopadniesz mnie, łuczniku. O. No, ta misja jest jeszcze dość łatwa jak na hobbitów, ale następna już misja z Szelobą będzie dość ciężka. Co my tam mamy? A, i teraz będzie taka jedna... Tutaj jeden problem. Bo gdyż będziemy na zewnątrz, będzie nas widział Nazgul i musimy schować się jak najszybciej pod jakimś dachem, żeby nas Nazgul nie widział. To takie właśnie okienko pokazuje w prawym górnym rogu, ile nam zostało, żebyśmy się mogli gdzieś schować. Jak się gdzieś schowamy, to kółeczko zacznie się zmniejszać. Ja sobie najpierw poczekam, aż to kółeczko zniknie. Dobra, wcidujemy. Wiem, że na murach Minas Tirith, jak drogą Gandalfa, chyba można zabić Nazgula, chociaż nigdy mi się to nie udało. Będzie takiej możliwość, że będzie można wejść na wieżę i zabić Nazgula chyba balistą albo katapultą. Coś w tym stylu. No dobra, my już schodzimy w dół. Tutaj Nazgul nas już nie widzi. Tutaj dwóch orków sobie strzelających. Witam panów. A, skapnęli się. O Jezus. O, awansik. Pierwszy, chyba drugi level. Drugi level sam z Wisem. To jest zaszczyt. Dobra, my schodzimy w dół. Chociaż muszę wam powiedzieć, że fajne mi się podoba zdobywanie expa dla hobbitów. Będzie dużo takich możliwości. Zobaczycie, na tej mapce chyba będzie jedna albo dwie takie możliwości zdobycia szybkiego expa. Bardzo, bardzo będzie można dużo zdobyć expa w mapce Cirith Ungol, w której będziemy musieli odbyć Froda z rąk goblinów albo orków. Tam będzie można zdobyć tyle doświadczenia, że chyba tam kilka leveli sobie wbijemy na spokojnie.
O, perfekcyjny sam z wisem, to nie jest takie łatwe. Chodź tu, o, zabiję cię na perfekcyjnym. A, idealnie. To była chyba buteleczka.
Easily.
Dobra, uciekamy szybko do pomieszczenia. Chociaż nie pojawiło mi się kółeczko. Tu chyba nawet teraz będzie nawet już możliwość zdobycia szybkiego expa. Ale nie jestem pewien do końca.
Mustn't stay. We get some sense.
No, jeszcze granie tutaj z orkami, hobbitami nie jest takie trudne, ale jak już będziemy mieli walczyć z pająkami, to aż mi się niedobrze robi na myśl, jak będę musiał się z tym męczyć. We Władca Pierścieni są kody, ale dobrze je zrobili, ponieważ nie możemy je używać teraz, tylko dopiero jak przejdziemy grę, dopiero kody się nam uaktywnią. Nawet twórcy gry już umieścili kody, pokazali wszystkie w takim jednym, takiej na samej górze planszy wam pokażę jeszcze. I tam można sobie samemu wpisać kody, tylko że najpierw trzeba przejść całą grę niestety. Dobra, szybko, bo zaraz będę miał to okienko pełne. Dobra, dzida, sam zwis, dasz radę.
Orc archers!
Łucznicy orków, cholera. Zabij tego frajera. Dobra. O, i hobbici mają takie sztyleciki właśnie, to mnie strasznie denerwuje, że nie mają strzał, tylko takie marne sztyleciki, których muszę użyć chyba z 30, zanim kogoś zabiję. Dobra, ale tu jest jeszcze jakiś jeden łucznik, bo cały czas mnie on tu próbuje ostrzeliwywać. No, tak myślałem. Ukrył się. Oj, zielona buteleczka, dobrze, że go znalazłem. Ta plansza, jak wszystkie pierwsze misje, nie jest zbyt długa, więc niedługo powinien być już koniec. Będziemy musieli zejść do podziemi i zabić mini-bossa. Dobra, ze strzału wezmę i schodzę pod ziemię.
Swift and quick as
Tutaj niedługo chyba będzie właśnie pierwsza możliwość zdobycia szybkiego expa. A najpierw muszę zejść z głupiej drabiny. Dobra. Co my tu mamy? Orki. Tak, chyba to tak, to już będzie tutaj. Musimy najpierw wejść na górę tych schodów i będziemy mogli zdobyć szybko X. Zaraz wam pokażę, w jaki sposób.
Tak, to będzie tutaj na pewno. Nie będzie może to zbyt wiele expa, jak pierwsza misja. O, w ten sposób. Mamy tutaj dzwon, będzie trzeba go zepchać. Orki będą wchodzić, a my dostaniemy dużo expa. Ale czy dużo expa, to sam nie wiem. Były to 3 orki, ale zawsze coś. O, już mamy zaraz trzeci poziom chyba, bo drugi już wbiliśmy. Dobra, trzeci już chyba będziemy mieć na bank, ponieważ jeszcze dostaniemy za 1000, nawet jeżeli to dostaniemy 1000 za nieźle. Dobra. Dobijaj. O, i tutaj chyba będzie takie ryzyko właśnie, że nas Nazgul dopadnie, bo tu będzie trzeba dużo orków zabić. A nie, to jeszcze nie tu. To tam wyżej będzie. Jak już pójdziemy na lewo. No właśnie, jedynie hobbitami można sobie dobijać. Bo tak zabić lewym przyciskiem to będzie ciężko.
Careful now.
O, tutaj trzeba się ukryć na razie, na schronienie.
To this bad city.
Ale mam już dużo znakomicie, o ile widzę. Dobra, apteczkę sobie wezmę i przeczekam atak Nazgula. Dość szybko to kółeczko spada, więc długo nie będziemy czekać. No już. Dobra, i biegniemy. I to jest właśnie ten najdłuższy chyba etap, w którym trzeba dojść do tamtej kolumniady. Nie wiem, czy zdążę wszystkich zabić. Chcę zabić jak najwięcej, bo zawsze punkty doświadczenia się przydadzą. Jak już widzieliście chyba w poprzedniej misji, ile mi zabrakło do Gandalfa następnego poziomu, to...
Terrible, terrible, I don't let them see you.
Dobra, chyba zdążę, tak mi się wydaje. Dobra, zabiło go. No, zdążyłem raczej, ale było już blisko. O, jeszcze tutaj będzie właśnie ta wielka podróż. Teraz sobie ich ściągnę chyba z łuku najpierw, tych łuczników. A potem dopiero... Dobra. Wyruszę. No, ile ja muszę strzałów użyć, żeby ich zabić. Trochę tego jest. Dobra, i biegniemy szybciutko. Tutaj są strzały, to sobie wezmę szybko. O, już zniknęły, szkoda. No i to już chyba będzie ostatni etap tej misji ucieczki z Osgiliath. W następnym odcinku sobie zagramy już południową bramę, a tam będzie dopiero pierwsza rzeź tak naprawdę, w której można najbardziej sobie przyekspić bohaterów.
No more play.
No, do widzenia.
We must get away.
Nie, levela już nie mam szans wbić.
Just keep moving.
Dobra, tak, to już będzie ostatni etap naszej ucieczki. Najpierw trzeba będzie zabić tych dwóch orków, a potem tutaj właśnie schodzimy tą drabinką w dół i tam będzie już mini boss. Tylko coś mam mało strzał, nie wiem, czy lepiej jakby wypadły mi jakieś. O, nie wypadły, no dobra, to my schodzimy. Frodo! To miejsce jest zalane wodą, ścieki, no niemożliwe.
Won't go back. We go through.
Dobra, i tu będzie pierwszy boss.
Spies from
Znaczy mini boss, no.
Easy meat, boys.
O, apteczka, świetnie. O, i strzały, dobrze. Teraz to już na pewno sobie poradzę. Nie wiem, jak tam Gollum sobie przeszedł, ale... Dobra. I tam będzie chyba taki mini bossik, taki grubas ze zbroją, o ile pamiętam. O właśnie, ten grubasek ze zbroją. Tylko najpierw trzeba będzie zdjąć tego łucznika. Dobra, i teraz mogę sobie swobodnie zabić tego grubasa. Najpierw trzeba mu rozwalić pancerz. No, patrzcie, nawet go zabiję sobie z daleka. Teraz sobie podejdę. O, o nie. Niestety trybem z mocą specjalną hobbitów jest zanikanie pod płaszczem. Zaraz wam pokażę, bo i tak to koniec misji, więc nic już nie stracę. No dobra. Pokażę wam, jak działa moc specjalna. O właśnie, w ten sposób. Przez chwilę jesteśmy niewidzialni, dopóki kółeczko w lewym dolnym rogu całe nie pojawi się na biało. I wtedy jesteśmy cały czas niewidzialni. Mało, mało się to przydaje, tylko chyba w misji z Szelobą i w Cirith Ungol, ale w tej misji z Osgiliath nic się mi to tak naprawdę nie przydało. No i tu mamy koniec, króciutki filmik, to nie przeszkadza.
See, we have let you out. Smeagol looks after Master. Smeagol wouldn't hurt us.
And now the ring moves closer to the fires of Mount Doom, to the peril of all who travel that road.
Where are you, Smeagol?
Master looks after us. To fling his filthy little neck. Kill him. Kill him. Kill them both. Yes. No, no. It's too risky. It's too risky.
Where are you, Smeagol?
We could let do it.
She could do it. Yes, precious, she could. And then we takes it once they're dead. Once they're dead. Come on, hobbits. Long ways to go yet. Smeagol should be able to follow me.
No i jestem już z wami. Tutaj mamy teraz to okienko z zdobytym doświadczeniem. Mam nadzieję, że... No tak, trzeci, no to dobrze mówiłem, że wbiłem już trzeci poziom. Ale jak na Hobbita, zobaczcie, że mam strasznie dużo znakomicie. O, i tutaj mi też ocena misji też mam znakomitą. Więc dość dobrze się gra samym, ale tylko uwierzcie mi, że tylko w ucieczce z Osgiliath. No dobra, co my możemy zakupić dla naszego Samzwisa? To na pewno będą zatrute ostrza. No, na drugi poziom już wszystko kupione, bo zakupiłem przez drużynę, no to mam już wszystko zakupione. Ile mam punktów? 19 tysięcy punktów. O, kupię sobie ten płaszcz, który będzie nam wydłużał czas ukrywania się hobbita. I może kupimy siłę kamienia dla całej drużyny. Tak, raczej kupimy siłę kamienia dla całej drużyny. I możemy już zapisać naszą grę. No dobra, my mamy teraz już tutaj ukończoną ucieczkę z Osgiliath. To teraz myślę, że będziemy mieć leże Szeloby niestety, ale dopiero zanim dojdziemy do leża Szeloby, ukończymy sobie te dwie misje, Króla Umarłego i Południową Bramę. Potem sobie chyba dopiero ukończymy jeszcze nawet te trzy misje tutaj sobie najpierw skończymy. I dopiero zaczniemy sobie robić Minas Tirith Podwórzec i Cirith Ungol. Znaczy tak będziemy raczej tak liniowo tutaj grać, że tak, tak. No dobra, to ja się z wami żegnam, do zobaczenia w odcinku z Królem Umarłych. Subskrybujcie, komentujcie, łapka w górę. To do zobaczenia, cześć.